Jedna z najbardziej efektownych monet próbnych. Proszę Państwa, projekt dobrze znany z monet obiegowych z daty emisji dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć, ale tutaj przepięknie, głęboko wybita moneta próbna. dwudziesty czwarty rok to jest w ogóle emisja, która jest płytko bita. Te monety są takie z niskim reliefem, płaskie, nie mają tego trójwymiaru. dwudziesty piąty poprawiono jakość bicia, bicie jest głębsze, natomiast na tym egzemplarzu próbnym, który jest wybity z datą dwudziesty siódmy rok, czyli dwa lata później niż ostatnia obiegowa w tym wzorze, mam wrażenie, że ta głębia, ten nacisk stempla jest jeszcze większy. Ten relief po prostu wyrasta w znakomity sposób, a jednocześnie moneta próbna, którą tutaj oglądamy, jest zachowana w stu procentach idealnie. Nie ma tutaj absolutnie najmniejszych, e, jakichś uszkodzeń, rysek, ale też żadnych przytarć, nawet na tych najwyższych elementach, chociażby takich przytarć, e, użytkowo-magazynowych. Nic. Po prostu proszę spojrzeć na, na ten czepek i na jego krawędź. Ta sama faktura na samej krawędzi czepka i na całym czepku, na najwyższych partiach reliefu, co na tych niższych, głębszych, w sposób naturalny bardziej osłoniętych. To pokazuje, że po prostu moneta nie dość, że znakomicie wybita, to jeszcze przechowywana w gabinetowych warunkach przez cały okres do teraz, czyli no już przez blisko sto lat. Ocena M S sześćdziesiąt sześć, wyśmienita ocena, ale moneta genialna. Proszę Państwa, druga strona odmienna niż na typowych dwójkach z obiegowych, czyli inna, inny orzeł, inne przedstawienie orła niż na dwójkach dwudziestego piątego i dwudziestego czwartego roku. Znak Mennicy Warszawskiej przede wszystkim, czyli coś, czego nie ujrzymy na obiegowych dwójkach, gdyż tamte były bite <clears throat> albo w mennicach zagranicznych i znak mamy na przykład w postaci czy to rogu i pochodni, czy kropki, bądź nie ma żadnego znaku mennicy. Tutaj natomiast klasyczny herb Kościesza i orzeł w projekcie taki, jaki znamy doskonale z cenionej i uwielbianej Konstytucji pięciozłotówki dwudziestego piątego roku. Proszę Państwa, natomiast ten projekt niezrealizowany, nie wpuszczony już do obiegu. Być może jedna z przyczyn to taka, iż w dwudziestym siódmym roku ustanowiono nowy wzór godła państwowego, czyli zupełnie inny orzeł, który już dobrze jest nam znany do końca drugiej Rzeczpospolitej. Ten wzór godła zostaje zastąpiony nowym, czyli siłą rzeczy nie miała już sensu emisja monety z nieaktualnym godłem.
Dwuzłotówka w efekcie nie jest wybijana. Ostatnie tego typu to dwudziesty piąty rok. Następnie w dwójkach jest przerwa i pojawiają się dopiero głowy kobiety w trzydziestym drugim roku. Natomiast z datą dwudziestego ósmego roku pojawia się pięciozłotówka Nike, która jest kontynuowana jeszcze w roku trzydziestym, trzydziestym pierwszym i trzydziestym drugim, a w roku trzydziestym pięciozłotówka ze sztandarem. Niniejsza próba wyśmienita i ciekawa historycznie, i piękna kompozycyjnie, odmienna od obiegowych i zachwycająca i tą głęboką jakością bicia i wyśmienitym, genialnym stanem zachowania. Proszę Państwa, coś pięknego. Jednocześnie widzimy takie fajne smugi patyny, czyli ta patyna jest taka delikatna, przy odpowiednim ustawieniu światła widać, że jest, ale nie tłumi tej monety w żaden sposób, nie gasi jej blasku, nie ma jakichś nierównomiernych przebarwień. I jednocześnie moneta nie jest czyściutka biała, czyli nie jest świeżo umyta. Absolutnie piękny gabinetowy egzemplarz. Zdecydowanie polecamy. Srebrna dwójka dwudziestego siódmego roku z wypukłym napisem próba w znakomitej jakości bicia w nocie M S sześćdziesiąt sześć.